Dzień dobry, witam Państwa na porannym komentarzu. Przejdziemy do danych makro. Dzisiaj mamy decyzję Rady Polityki Pieniężnej w sprawie stóp procentowych. Oczekuje się, że stopy procentowe nie zostaną zmienione. Potem o dziesiątej trzydzieści bardzo ważne dane z Wielkiej Brytanii, produkcja przemysłowa. Następnie piętnasta piętnaście z Wielkiej, też z Wielkiej Brytanii, wystąpienie publiczne szefa Banku Anglii. O szesnastej z Polski komunikat po posiedzeniu R P P. szesnasta trzydzieści ważne dane z rynku ropy, tygodniowa zmiana zapasów paliw i o siedemnastej konferencja prasowa prezydenta Donalda Trumpa. Przechodzimy do głównych instrumentów. Na kontraktach na S and P pięćset z tego szczytu mamy korektę. Myślę, że zatrzymamy się w rejonie wczorajszego dołka i potem rynek może ruszyć w górę. Wtedy można oczekiwać tego, że po przebiciu tutaj tego lokalnego szczytu pojawi się taka struktura z dołka na poziomie dwa tysiące dwieście dwadzieścia osiem byśmy widzieli falę pierwszą, tutaj byłaby fala druga, potem fala trzecia, czwarta, piąta. To wszystko mogłoby dojść, znaczy cały ten ruch wzrostowy mógłby dojść do poziomu gdzieś około dwa tysiące trzysta. To byłaby fala siódma. W dłuższej perspektywie oczekuję na korektę i potem jeszcze jedną falę wzrostową, falę dziewiątą. W krótkim terminie na wykresie indeksu DAX, kontraktów na DAX, oczekuję atak na atak na ten opór w rejonie jedenaście tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt. Jeśli to się uda, mamy otwartą drogę na poziom jedenaście tysięcy sześćset trzydzieści. Jeśli potem w dłuższej perspektywie przebijemy tutaj ten lokalny szczyt, wtedy z tego dołka będzie można powiedzieć, że mamy tak, falę pierwszą, drugą, potem trzecią, korekta czwarta i potem jeszcze fala piąta, co mogłaby potrwać kilka e, sesji. Przechodzimy do rynku polskiego, który wczoraj wykonał, e, znaczy zrobił nowy szczyt. <clears throat> Być może w krótkim terminie zobaczymy cofnięcie porównywalne z tym tutaj, wtedy moglibyśmy powiedzieć, że mamy falę czwartą e, korekcyjną, potem jeszcze czekałby nas jeden szczyt i dopiero potem byśmy mieli przesilenie, e, po którym byśmy mieli korektę całego tego ruchu wzrostowego <clears throat> z dołka z osiemnastego listopada. Przechodzimy do sytuacji na wykresie euro-dolara. Z kolei tutaj mamy sytuację taką, że ze styczniowego dołka pojawiła się pięciofalowa struktura, potem żeśmy mieli cofnięcie, fala A, odbicie, fala B i teraz jeszcze brakowałoby nam zejścia w rejon dołka fali A, to jest poziom jeden zero pięć dziesięć. Po obronie tutaj tego ważnego wsparcia można liczyć na dalsze wzrosty, powrót na te opory w rejonie jeden zero sześć piętnaście, jeden zero sześć dwadzieścia. Po przełamaniu tych oporów otwiera się droga do dalszych wzrostów. Wtedy z dołka tegorocznego mielibyśmy tutaj dużą falę A, dużą falę B, potem dużą falę C i to może być koniec korekty, gdyż potem w dłuższej perspektywie, gdy będziemy wracali poniżej poziomu jeden zero sześć piętnaście, generowany jest sygnał do powrotu na ostatni dołek. Gdzie się to odbicie może zakończyć? No po przebiciu poziomu jeden zero sześć piętnaście, jeden zero sześć pięćdziesiąt pięć otwiera się droga na jeden zero osiem, to jest silny opór, więc myślę, że do jeden zero osiem możemy tutaj dojść na euro dolarze.
Przechodzimy do sytuacji na wykresie dolara do złotego. Tutaj w krótkim terminie myślę, że czeka nas jeszcze jakiś ruch do góry. Potem w dalszej perspektywie możliwe zejście poniżej poziomu cztery jedenaście. To może być na jakiś czas to zejście. Potem w dłuższej perspektywie po, po powrocie powyżej poziomu cztery jedenaście oczekuję na powrót na ostatnie szczyty i wyżej. Przechodzimy do sytuacji na wykresie cen złota. Tutaj mamy dalej kontynuację ruchu wzrostowego z dołka grudniowego. Silny opór jest w rejonie tysiąc dwieście pięć, tutaj może dojść do zakończenia tutaj tego odbicia, a potem czekam na zwrot na południe. No i przechodzimy do sytuacji na wykresie cen ropy. Wczoraj doszło do przełamania wsparcia na poziomie pięćdziesiąt dwa i jeden oraz dołka w sesji poniedziałkowej na poziomie pięćdziesiąt jeden siedemdziesiąt siedem. Otworzyła się droga do dalszej przeceny, wsparcie mamy w rejonie czterdzieści dziewięć siedemdziesiąt pięć, więc tutaj może się pojawić popyt. No i warto pamiętać jeszcze o szesnastej trzydzieści mamy dane na temat zapasów, one mogą wywołać tutaj jakiś poważniejszy impuls. To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia.